Paradoksalnie rzecz biorąc, sporty walki w tej kwestii upadły tak nisko, że każdy, żeby się w jakikolwiek wypromować i wylansować, to chce się konfrontować, tak?
No przecież.
W dzisiejszych czasach dużo przyzwyczajono nas do czegoś innego, że na konferencjach jest więcej szumu, dymu niż później na samej robocie.
Nie ma ochrony na konferencji.
No nie zawsze trzeba się obrzucać tym, co najgorsze. Ja też o tym dokładnie wiem.
Ale to po co, to co nie trzeba, to po co podkręcasz? Na innych, nie, na innych konferencjach.
Was tutaj? Ale wiesz, ale tam jest też trochę inny.
Ale, właśnie, ale.
Chciałbym zaprosić do face to face.
Nie. Nie zgadzam się na to.
A jak duży ogień w tobie wznieciła postać właśnie Mariusza, że to z nim się zmierzysz? No wybitny polski pięściarz.
Jeżeli w jakikolwiek sposób zobaczysz, żeby to nie zabrzmiało jakoś tam pysznie, no, karierę moich walk, ja nigdy nie walczyłem z zawodnikami z przypadku, ja nigdy nie walczyłem z zawodnikami, którzy byli jakimiś no-name'ami, czy zawodnikami, którzy nie mieli się poszczycić jakimiś swoimi rekordami walk czy osiągnięciami.
Mhm.
Dlatego kurczę, no słuchaj, no Mariusz jest mega pięściarzem, jest wielkim wojownikiem i wielkim z walki, wielkim z postury. Tak jak powiedziałem, jest zawodnikiem, któremu zawsze kibicowałem, znaczy no nie zawsze, no teraz będę trochę przesłodziłem, bo na przykład no w walce z Arturem Szpilką normalne, że jako że Artur jest mi bliższym kolegą, kibicowałem Arturowi, no ale tak jak mówię, w większości walk Mariuszowi kibicowałem, no dlatego, no kurczę, no walka z zawodnikiem pokroju Mariusza, no to też jest mega wyzwanie i no uważam, że naprawdę bardzo fajne zestawienie.
A tutaj jest w sumie ciekawe pytanie z czatu. Pyta się Kamila Brzostek. Pytanie, jak wygląda tydzień treningowy w tym wieku przed walką?
Najgorzej.
Od razu taką szpileczkę wam wbiła <laughs> ten pani Kamila.
Nie, znaczy, o i teraz może zacznę od dupy strony. Walka dwóch 40-latków, tak? No prawie 50-latków, no bo ja mam 46, Mariusz ma 45, ale teraz tak.
Ale ja z grudnia.
<laughs>
A to jeszcze jest czas, słuchaj. <laughs>
Jak ja się nasłucham tego wszystkiego, że wiek to tylko liczba, że to wszystko siedzi w głowie, no później przychodzi do walki dwóch zawodników wiekowych i zaczyna się te mądrzenie się, te mądrachełkowanie. No to zaraz, to jak to? Albo to jest tylko liczba, albo jest mądrachełkowanie. Druga sprawa, w dzisiejszych czasach, gdzie biją się już chyba wszyscy. Wszyscy się już chyba bili, bo paradoksalnie rzecz biorąc sporty walki w tej kwestii upadły tak nisko, że każdy, żeby się w jakikolwiek wypromować i wylansować, to chce się konfrontować, tak?
No przecież.
No to teraz będzie się biło dwóch zawodników, którzy ze sportem mają całe życie wspólnego, którzy stoczyli mnóstwo walk. Normalne, że nie mamy już czegoś, co mieliśmy, ale mamy co innego. Jeżeli ktoś nie chce oglądać naszych walk, to niech nie ogląda. To po co się spinać i po co się na ten temat wypowiadać? To jest prosty schemat. No, bo ja na przykład tego nie rozumiem. Jak gdy mi się wyświetla ktokolwiek, kogo nie lubię, to go blokuję. Jeżeli toczą się jakieś wydarzenia jakiekolwiek, które mnie nie interesują, to ich nie oglądam, ale się na ten temat nie wypowiadam. A jeżeli chodzi o schemat treningowy, No to jest tak, no przede wszystkim ostatnie to jest, no jesteśmy we wtorek, prawda? Walka ma być w piątek. To już jest takie, wiesz, zaburzenie tego schematu odpoczynku, schematu regeneracji, schematu, gdzie powinienem gdzieś tam leżeć w domu sobie kroplówki regeneracyjne lub jakieś ostatnie takie podrygi, bo to nie są już treningi. Wczoraj był bardzo mocny trening, ciężki, taki bardziej skupiony na jakiejś tam dynamice, na jakichś patentach. No dzisiaj jestem tutaj, jutro jest tylko jakiś tam leciutki rozruch, jakaś regeneracja, jakieś kroplówki wzmacniające. No i tak szczerze koniec, to jest bardziej, <laughs> tu nie chodzi o trening, tu chodzi bardziej o elektrykę, tu chodzi bardziej o, można powiedzieć tak w cudzysłowie dużym, o wielkie zesranie się.
Mhm.
Żeby nic się nie zepsuło, żeby nie złapać żadnej kontuzji, żeby <laughs> nie naderwać nic, nawet schodząc ze schodów, kurwa, pójdzie ci noga, żeby nie złapać żadnego, wiesz, wirusa, tak jak w dzisiejszych czasach do kogo nie zadzwonisz, każdy kicha, każdy kaszle i tak dalej. Ja też od piątku z jakąś tam infekcją się trochę przepycham, no jest dobrze, ale wiesz, o co chodzi, to wszystko z dnia na dzień może się zmienić. I ten tydzień to nie chodzi o treningi, tu chodzi o to, żeby, wiesz, żeby to wszystko przeżyć, przetrwać.
Miałeś taką propozycję, żeby zrobić mieszane nawet rundy, ale ty powiedziałeś, że nie, ja chcę K1, bijemy się w K1.
Nie ukrywam, że rozmowy na temat moich pojedynków, czy we frikach, czy w jakichś innych dyscyplinach,
Mhm.
były rozmowy, tak, ale jeśli chodziło już o stricte formułę tych pojedynków, to już boksersko się za bardzo tam nie chciał nikt bić, tak, ze mną. Więc dlatego ja już nie tak jak Tomkowi czy reszcie chciałem już ograniczyć tę rozmowę. Powiedziałem, okej, formuła K1, nie ma to dla mnie jakiegoś znaczenia, tak? Wiadomo, ja wiem, że to jest formuła K1, wiem, z czym się to je i nie będzie później żadnych wymówek z mojej strony, że jakby to było w boksie czy w kung fu, to bym to wygrał, tak? Nie ma czegoś takiego, podejmuję rękawice, wchodzimy i po prostu robimy dobre show tego 11 października w Piotrkowie.
Na to liczymy.
Jeśli ja mogę dodać coś od siebie, bo Bartek opowiedział tę sytuację, którą usłyszał ode mnie, bo to ja przeprowadzałem wtedy rozmowę z Mariuszem.
Okej.
Pamiętam, że pierwszym z dwójki z walki wieczoru był Mariusz, o którego się w cudzysłowie bardziej martwiliśmy, czy się zgodzi, no bo faktycznie nie jego formuła, zawodnik powiedzmy bardzo doświadczony właśnie w tej formule walki.
Aha.
I kiedy przyjechaliśmy do Mariusza na rozmowę, mówię: Mariusz, to słuchaj, jest taka propozycja dla ciebie, walka z Marcinem, z Marcinem jeszcze nie rozmawialiśmy. Słuchaj, no wiadomo, że nasza organizacja jest organizacją K1 i tak wychodzę ci od razu naprzeciw, no bo biorę pod uwagę, że nie chciałbym, żebyś pomyślał, że chcecie na jakąś minę władować czy coś, więc Mariusz, nie wiem.
Jeszcze z Marcinem nie gadałem, ale może zróbmy to w ten sposób, że może pierwsza runda na zasadach bokserskich, dopiero później zaczynamy kopać. Mówię, no nie wiem, jak Mariusz, no tak myślę, co ci mogę zaproponować. A Mariusz, nie, Tomek, <laughs> K1, kopiemy. Ja mówię, no to dobra, jak tak, no to nie mam nic więcej do powiedzenia. No i właściwie tak, też byłem w niemałym szoku, ale to właściwie Mariusz właściwie optował za tym, żeby to było na zasadach K1.
Marcin, a ty byłeś w szoku, że Mariusz Wach zgodził się na walkę z tobą no, w twojej koronnej płaszczyźnie, bo nawet ty mówiłeś, że nawet nigdy nie uważałeś się też ani za zawodnika MMA, bo karierę rozpocząłeś dopiero w wieku 33 lat, także no, ten kickboxing zawsze był u ciebie w sercu.
Nie, dlaczego? No widzisz, kurczę, to już tyle razy na ten temat się wypowiadałem. Rodzisz się wojownikiem, tak? To nie można się nauczyć bycia wojownikiem. Albo masz to we krwi, albo tego nie masz. Mariusz dostał propozycję walki na zasadach K1 ze mną. Nie wiem, czy to jest dla Mariusza wiadome, czy to nie jest wiadome. Ja kiedyś dostałem propozycję walki z Mariuszem w boksie od pewnego promotora, ale właśnie, że to wyszło od tego promotora, to się na tą walkę nie zgodziłem, bo taki jestem, jaki jestem, jestem zagięty, jestem zacietrzewiony, nieważne, każdy wie, o co chodzi. Jestem uparty,
Bliżej mikrofon trochę, Marcin, tylko.
zacietrzewiony i jak już się na kogoś zagnę, to się nie odegnę.
Tak. Opinie widzów są tak skrajne, że ja nawet nie wiem, kto jest faworytem, bo jedni mówią, nie no, gdzie przecież ten Wach nie ma szans, ten z Marcinem. Inni mówią, no gdzie przecież Marcin wraca dopiero.
I dlatego ta walka tak jest ciekawa, tak, bo tak, tak.
Tak, dokładnie, bo polaryzuje widzów.
I to jest tak samo tak naprawdę mieszane sztuki walki, tak. Tu K1, tutaj boks i zobaczymy, tak, tego 11 października.
Mnie osobiście też tak mega jara, w ogóle strasznie jara mnie to, że taki pozytywny vibe pomiędzy obydwoma fighterami.
Mhm.
A dobrze wiemy, że za parę dni trzeba wejść i właściwie jeden drugiemu będzie chciał, będzie musiał urwać głowę, właściwie jeden i drugi nastawia się na to, że walka skończy się przed czasem. Ale taki naprawdę pozytywny vibe, czyli coś, co tutaj się naprawdę mamy fajną atmosferę, a za parę dni przełączamy się na tryb wojny, a dobrze wiemy, że w dzisiejszych czasach dużo przyzwyczajono nas do czegoś innego, że na konferencjach jest więcej szumu, dymu niż później na samej robocie, dlatego z taką dużą dumą też właściwie patrzę na ten projekt. Mega osobiście mi się to podoba. Właściwie wypowiedzi Marcina, Mariusza, chłopaków, którzy byli na panelu przed nami, naprawdę są ciekawe, są interesujące, potrafią przykuć uwagę. Da się z tego wyciągnąć coś wartościowego i mega, mega mnie to jara naprawdę.
I nie ma ochrony na konferencji.
O, i nie ma ochrony na konferencji, to właśnie, właśnie.
No nie ma, nie ma. Dokładnie. Nawet tego nie poczułem, słuchajcie. No nie będę...
Kurczę, ja też, tak. W ogóle nigdy nie było tam na tych raczej, co ja bywałem, no sorry, byłem na paru takich, co były, Ale mówię, ale cieszę się, że w tym projekcie w ogóle nawet o tym nie pomyśleliśmy.
Tak. Słuchaj, no nie zawsze trzeba się obrzucać tym, co najgorsze. Ja też o tym dokładnie wiem.
Ale to po co, to co nie trzeba, to po co podkręcasz? Na innych, nie, na innych konferencjach.
Was tutaj? Ale wiesz, ale tam jest też trochę inny tam jest widz, tutaj jest bardziej widz ten sportowy, strzelam, że oni, no słuchaj, tutaj pomiędzy wami nie uda mi się, a nawet gdyby mi się udało, to pewnie ja bym prędzej dostał w mordę.
Ale, właśnie, ale. No tutaj masz 100% racji, tak.
<laughs> Tak, dlatego tutaj nie ma ochrony, ale jesteście wy.
Już się martwiłem, czy Marcin, wiesz, trochę nie tęskni może za jakimś, wiesz, zaczepką czy za czymś, nie?
Dlatego, słuchaj, Tomku, specjalnie chciałem, żeby miał ciebie po prawej stronie pomiędzy Marcinem, tak?
No.
Żeby <laughs> tutaj się czuł bezpieczny. A co, a ja was, panowie, chciałbym zaprosić do face to face.
Nie. Nie zgadzam się na to.
Dlaczego?
Bo będzie miał czas na to na gali, nie będziemy robić tego. Ja ogólnie jestem przeciwny jakimkolwiek face to face'om, przeciwnym takim budowaniem takiego sztucznego napięcia, sztucznych emocji. Nigdy tego nie lubiłem. Tak samo na przykład bardzo podziwiam i od razu pozdrawiam Mameda Chalidowa, który potrafił podejść do face to face'a, spuścić głowę, przywitać się, odwrócić.
Aha.
Ja jestem takim człowiekiem, nie lubię tego nakręcania, nie lubię tych emocji.
Dobrze, tutaj mam tylko prośbę z reżyserki, żeby chociaż stanąć do pozycji bokserskiej. To możemy zrobić? To możemy zrobić.
Dobrze, staniemy.
Także słuchajcie, boxing position. Zapraszam was, panowie, tutaj na środku, do kamery.
Zejdę z pierwszego planu.
Także słuchajcie, to jest main event gali Strike King 3. Marcin Różal, Różalski, Mariusz Wach, słuchajcie, czwóreczki, małe bardzo rękawice, formuła K1. Zapraszam jeszcze raz do kupna pay-per-view, panowie, bardzo wam dziękuję. O, jednak. <laughs> Dzięki, Marcin, dzięki, bo bym wypłaty nie dostał. <laughs> Także co, dziękuję wam, widzowie, za dzisiaj. Dziękuję ci, Tomku, dzięki.
Tak narzekałeś na prowadzącego, ale nie było tak źle.
No tak. <laughs> Trzymajcie się, dzięki.